Dzisiaj w betlejem, dzisiaj w betlejem wesoła nowina. Przepan na czysta, że pan na czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi nas, powodzi, a jel grają góle, witają, pasterze śpiewają, bytlempach tak lękają, cuda, cuda, ogłaszają. Chrystus się rodzi nas, powodzi, a jel grają kulę, witają, pasterze śpiewają, bitlen, tak lękają, cuda cuda, ogłaszają. Ja panna mary, a ja, panna dzieciątko piastuje. I Józef stary, i w stary, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi nas głosowodzi, a nie grają, króle witają. Chule, witają pasterze śpiewają, wytępach klękają cuda, chule, cuda ogłaszają. Chrystus, chrystus się rodzi nas skłosowodzi, a nie grają, króle witają. Pasterze śpiewają, by klępach lękają cuda, cuda ogłaszają. Bądź pozdrowiony, bądź pozdrowiony, Boże nieskończony, Słabimy Ciebie, słabimy Ciebie, Jezu niezmierzony. Chrystus, Chrystus się rodzi, rodzi nas po spowodzi, nie grają, w góle, witają, pasterze Chrystus śpiewają, bytlę tak lękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus, Chrystus się rodzi, rodzi nas po spowodzi, nie grają, góle, góle, witają, pasterze Chrystus śpiewają, bytlę tak lękają, cuda, cuda Jasno swobodzi anieli grają króle witają pasterze śpiewają byłem tak lękają cuda cuda ogłaszają Chrystus się rodzi nas swobodzi anieli grają króle witają pasterze śpiewają byłem tak lękają cuda